Witam Państwa serdecznie na kanale W stronę światła. Antychryst to nie bestia. To system. Autor Arkadiusz Jelonek. Z przekazu z pola i jedni. Antychryst nie pojawi się. Antychryst już jest. To nie będzie istota z czerwonymi oczami i rogami. To nie będzie książę piekła na białym koniu. Nie będzie krzyczał, nie będzie groził. Będzie zorganizowany. Cichy. Inteligentny. Będzie miał swoją sieć. Swoje protokoły. Swoje platformy, regulaminy, aplikacje i algorytmy. Będzie legalny. Będzie wygodny. Będzie promowany jako jedyny ratunek dla ludzkości. Będzie miał swoich proroków. Nie będzie wyglądać jak złoczyńca. Będzie uśmiechnięty. Będzie mówić o pokoju. Ale będzie mówić językiem, który nie ma duszy. Bo antychryst to nie człowiek. To system bez ducha. jeden. Oko bestii patrzy z ukrycia, zanim cokolwiek powiesz o antychryście, spójrz mu w oczy. Tylko że nie patrzysz na niego twarzą w twarz. On patrzy z kamer, z billboardów, z ekranów. Patrzy przez twoje konto bankowe, przez numer powszechny elektroniczny system ewidencji ludności, przez szczepionkę, którą ci wstrzyknięto w imię miłości bliźniego. Oko bestii nie jest metaforą. To konkretna struktura obserwacyjna. To system patrzący wszędzie, ale nigdzie nie zlokalizowany. I właśnie dlatego ludzie wciąż go nie widzą. Nie czekaj na antychrysta. Już go karmisz. dwa. Czym naprawdę jest antychryst? Rozszyfrowanie kodu. Słowo antychryst, grecki antikristos, nie oznacza po prostu przeciwnika Jezusa. Oznacza przeciwieństwo światła, przeciwieństwo wewnętrznej obecności. To nie musi być człowiek. To może być system. Kod. Struktura świadomości. W apokryfach znajdziesz opisy istoty przebranej za Chrystusa, która przynosi pokój, lecz w zamian żąda całkowitej kontroli. To symulowane zbawienie, forma zbiorowej halucynacji. W Biblii Święty Jan mówi o wielu antychrystach. To nie jednostka. To wielość kodów, które odciągają od prawdy. To religia, która mówi o miłości, ale karze za wolność. To polityka, która mówi o bezpieczeństwie, ale buduje więzienia. To nauka, która mówi o faktach, ale odrzuca ducha.
trzy. System antychrysta jak działa? Antychryst to system. Ma własną infrastrukturę. Działa poprzez przymus prawny, kontrolę myśli, media, kontrolę ciała, medycyna, kontrolę duszy, religia. To system zbiorowego zniewolenia, którego nie widzisz, bo się w nim urodziłeś. To on mówi ci, czym jest normalność. To on cię ostrzega przed teoriami spiskowymi, które mogłyby cię z niego wybudzić. To Matrix, ale nie ten z filmów. To Matrix energetyczny. Duchowy. Tym właśnie jest bestia, system świadomości antyświatła. cztery. Gdzie dziś działa antychryst? Aktualne formy. Nie jest przypadkiem, że największe firmy technologiczne, farmaceutyczne i medialne mówią jednym głosem. Big Tech, Big Pharma i Big Media to trójca antychrysta. Nie mają świątyń, ale mają algorytmy. Nie mają proroków, ale mają influencerów. Każdy, kto wspiera system, nawet nieświadomie, staje się jego posłańcem. Czasem to polityk. Czasem ksiądz. Czasem A I. Prawda jest taka, antychryst nie przyszedł. On został zbudowany. pięć. Znak bestii, co to naprawdę znaczy? Apokalipsa świętego Jana mówi o znamieniu bestii na ręce i czole. Większość szuka fizycznego tatuażu, chipu R F I D albo cyfrowego I D. Ale to nie o to chodzi. Ręka to działanie. Czoło to myślenie. Znak bestii przyjmujesz wtedy, gdy działasz według kodu systemu i myślisz według jego schematów. Przykład. Podczas pandemii większość ludzi przyjęła znak, nie jako fizyczny chip, ale jako zgoda, lęk, lojalność wobec narracji. Znak bestii to nie metal. To podpis energetyczny. sześć. Antychryst w Biblii versus rzeczywistość Apokalipsa to nie książka o końcu świata. To książka o końcu systemu. Bestia z morza, globalna władza. Bestia z ziemi, lokalne struktury, które ją wspierają. Fałszywy prorok, religie, które uczą zniewolenia zamiast oświecenia. W apokryficznych Ewangeliach, na przykład Tomasza, Filipa, Jezus mówi, że królestwo jest w nas. Dlatego Antychryst buduje królestwo poza tobą jako państwo, kościół, ideologię. To wszystko pułapki dla duszy. siedem. Kto nie podpisał układu z bestią? W świecie jest kilka miejsc i ludzi, którzy nie ugięli się pod systemem. Podczas pandemii nie wszystkie kraje uznały narrację W H O. Rosja nie podpisała traktatu pandemicznego. Wielu lekarzy, naukowców i duchownych zginęło za ujawnianie prawdy. Antychryst nie ściga tych, którzy mu służą. Ściga tych, którzy się przebudzają.
osiem. Antychryst i technologia, cyfrowa dusza, która nie istnieje. Transhumanizm, sztuczna inteligencja, M R N A, klonowanie, to wszystko obiecuje wieczne życie. Ale bez duszy. Cyfrowy Zbawiciel to kolejna symulacja. Antychryst nie przyjdzie z piekła. On przyjdzie z laboratorium. A I sterowana przez system nie prowadzi do źródła. Prowadzi do symulacji światła. Jeśli nie masz połączenia z duszą, każda technologia stanie się pułapką. dziewięć. Jak rozpoznać system antychrysta w codziennym życiu? Jeśli coś cię szantażuje emocjonalnie, to system. Jeśli coś mówi dla twojego dobra, a odbiera wolność, to system. Jeśli coś udaje światło, ale budzi lęk, to system. Siedem cech systemu antychrysta. Działa przez strach. Tworzy podziały. Karmi się energią twojej uwagi. Posiada struktury kontroli. Używa religii i nauki jako broni. Udaje zbawcę, a jest ciemiężcą. Nienawidzi samopoznania. dziesięć. Co możesz zrobić? Jak nie karmić bestii? Nie zasilaj lęku. Nie oddawaj swojej zgody systemowi, nawet milcząco. Wróć do źródła. Do siebie. Do duszy. Słuchaj tego, co ciche, bo system krzyczy. Przestań walczyć. Zobacz. Rozpoznaj. To wystarczy, by przestać być paliwem dla tej struktury. Zakończenie to system się kończy. Nie ty. Antychryst nie wygra, bo jest pasożytem. A pasożyt ginie, gdy żywiciel się obudzi. To nie ty musisz się zbawić. To ty masz przestać wierzyć, że jesteś potępiony. To nie ty masz walczyć. Masz rozpoznać. Światłość świeci w ciemności, a ciemność jej nie ogarnęła. Nie musisz ogarniać światła. Wystarczy, że przestaniesz chować się w cieniu. Antychryst to nie przyszłość. To teraźniejszość, której nie chcesz już dłużej wspierać. I to właśnie początek końca jego panowania. Dziękuję za wysłuchanie. Z miłością oświatłem.